Naprawdę niebezpieczna historia. Chciałem usiąść sobie na ambonie, początek września, cieplutka noc i dochodząc do ambony spojrzałem w termowizor i zobaczyłem, że coś tam się świeci. I zobaczcie, co ukazało się moim oczom. Tak ogromnego, nie wiem jak się nazywa, kokonu szerszeni, powiem wam, jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. Mało tego, znajduje się on dokładnie na wysokości moich oczu, mojej twarzy, mojej głowy. Wchodząc tam, nie daj Boże, z latarką zapaloną, zrobiłbym sobie naprawdę bardzo dużą, dużą krzywdę. Wezwałem Wacha na pomoc i fajnie, że ma jaja i zechciał po prostu tego zadania się podjąć. Wujek zawsze chciał być strażakiem.
Nic nie widzę w tej kombinezonie przez tą siatkę. Idę na oślep, ale uwierzcie mi, gniazdo jest bardzo wielkie. No, zagrożenie bardzo duże, bo myśliwy w nocy, nie wiedząc, że taka bomba nad nim wisi, gdyby wszedł, to nie wiem, jakby się to skończyło, bo ugryzienie jednego, dwóch już jest bardzo niebezpieczny, a ich tu było tysiące. Gniazdo wielkości dwóch piłek do koszykówki. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie to jest duże. Ścinam je i zabieram w worek. Na razie.